I muszę jednego moderatora oddelegować do tego, żeby przygotował tabelki, przygotował graczy i przygotował kanały. Tak naprawdę. Jeszcze wam wytłumaczę. Jest na razie pauza, zaraz wam wytłumaczę. Żeby przygotował tabelki i kanały, bo chciałbym zrobić turniej w Gates of Hell 1v1. Wygrany, na przykład powiedzmy, wygrany nie będzie bity na streamie przez tydzień. I dostanie rangę na Discordzie zwycięzca Gocha. Już jest odpauzowane, gramy. Dostanie rangę zwycięzca Gocha na Discordzie, taką specjalną, wiesz o co chodzi, pierwszej edycji, w razie czego. A teraz fantastyczne settingi, że tak powiem. Do roku maksymalnie 41 maszyny, więc to będzie ciekawe, nie? Niemcy versus Związek Radziecki. Nie wiem, czy będę przerzucał tą powtórkę na YouTube. Jeżeli się ona pojawiła i ktoś to ogląda na YouTubie, to proszę zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Im więcej łapek, tym więcej gocha. Prosta piła, nie? W razie czego. I teraz zaczynamy. Niemcy versus ZSRR. Widzę, że Niemcy zrobiło otwarcie na dwa motory, ZSRR zrobiło na 3, na 4, tylko jeden właśnie tutaj motorzysta Związku Radzieckiego był na tyle pijany praktycznie, że wbił się prawdopodobnie w mur, a drugi motor stoi i nie wie, co się dzieje, bo nie jedzie dalej, nie? Więc w razie czego ten. Panowie, nie musicie pisać na czacie, bo ja czat na zapisach to ja włączam po 2-3 minutach zawsze, bo YouTube daje żółte dolary za czaty, więc trzeba po 3 minutach włączyć, to luzik, nie? Okej, widzę, że tutaj standardowy opening, nie? Gates of Hell to jest gra, która się rozkręca klasycznie, powoli, w razie czego, więc tak to wygląda w praniu. Zobaczymy, jak ten front się ustatkuje, kto co zajmie tak naprawdę. Tu jest jakiś gracz Wehrmachtu, który zajmuje te punkty, niepotrzebnie, bo to trzeba lecieć jak najdalej. Mieliśmy pierwsze starcie i tutaj motor, że tak powiem, bo ja obserwuję SSSR, motor Wehrmachtu został unicestwiony i teraz ten żołnierz może przejąć ten motor. Tak naprawdę, tymi żołnierzami, ten gracz, który jest tutaj. Może przejąć ten motor, wysłać dwóch strzelców. Związek już jest na pozycjach. Tak naprawdę armia sowiecka już zajęła pozycję. A nie, tak, to jest armia sowiecka, czy ja jestem odklejony? Tak, to jest armia sowiecka, okej. Fantastycznie. No to by wystarczył granat, nie? Tak naprawdę z tego, co widzę. Oj, oj, oj. Ty, ten motor jest do zniszczenia. Co on robi? Co on robi? Co on robi? Podszedł, strzelił, ale ten motor jest do zniszczenia. Czemu on nie strzela w ten motor? Ty, zniszczyli ten motor. Okej, dobra. Powiem tak, będzie to ciężki mecz, bardzo ciężki mecz, bo zobaczcie, jakie czołgi ma też Niemiec dostępne. Maksymalnie panzerjagery, panzery TD i tak dalej. To będzie ciężki mecz, panowie, to będzie ciężka klepanina piechoty i o to mi właśnie chodziło. Tutaj widzę, że Wehrmacht aktualnie używa fajnej piechoty, elitarnej, do zajęcia bardzo daleko punktu. Tu jest sam motor. Co się dzieje z Sowietami? Dlaczego Związek Radziecki przegrywa tak mocno starcie pierwsze z Wehrmachtem? To jest aż, że tak powiem, nie, wiesz, Nienormalne, bym tak powiedział, bo myślałem, że sowieccy żołnierze są silniejsi w starciu, bo mają pepeszki i tak dalej. Tutaj mamy pierwszą maszynę, moi drodzy, to jest Panzer, to już jest jedyneczka, oczywiście z karabinem maszynowym. Takie czołgi mniej więcej też wjeżdżały do Polski w roku 39. Zabawne trochę, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Ludzie to myślą, że tygrysy w kampanii wrześniowej wjeżdżały, nie? Do Polski, wiesz, i pantery niektórzy, a to Wehrmacht nie był jeszcze taki silny wtedy. Wehrmacht swoją największą sprawczość bojową miał 41-43, to był wtedy Wehrmacht, nie? Tu to aktualnie to widzisz, coś co się dzieje. Tutaj, moi drodzy, Sowieci aktualnie szturmują punkt. Sowieci się bronią, Niemcy szturmują. Zobaczymy, kto kogo zajmie. Tu jest podejście bardzo blisko. Uuu, to jest miotacz ognia, panowie. I tutaj będzie... Uuu, tu będzie ognisko. Tutaj, czy tu będzie ognisko? Tak, tu jest ognisko, panowie. Ale ten miotacz ognia nic nie zrobił i teraz Sowieci ten miotacz ognia mogą podnieść. Okej, trzeba korzystać z zasobów ziemi. Tutaj jest tutaj jest podejście teraz tego. Okej, z tego co widzę, to mapa już się, że tak powiem, ustawiła w odpowiednim trybie. Zobaczymy, który gracz gdzie co pośle, gdzie co pojedzie i gdzie co zrobi. Drużyna wroga prowadzi, czyli moi drodzy Sowieci zaczynają wygrywać z tego chyba co widzę, czy... Tak. Okej, tutaj jest ładnie wykoszone. Ten punkt czeka na zajęcie dosłownie. Tu jest też defensywa zrobiona przed tą rzeką. Tu się nie dziwię, że oni tego punktu nie biorą, bo tu trzeba rzekę forsować, nie? Taką jakby rzekę, no takie bajoro to jest problematyczne oczywiście. Ta flanka jest oczywiście teraz zabezpieczana też przez Wehrmacht, ale tutaj Sowieci się rozstawili i Wehrmacht ich od flanki granatami ich rozpieprzy. Oj, ci żołnierze sowieccy na farmie zginą od granatów po prostu. Tym bardziej, że tutaj ci żołnierze w ogóle nie dają osłony, z tego co widzę. A, bo to jest do 39, czyli tu chyba pepeszek nie ma. Z tego co widzę. Jest odpowiedź, moi drodzy, pojawia się BT-7 z 37 roku. No to już jest maszyna mocna. Jak na to... O Boże. Elektryczność zniszczył ten BT-7. Jedzie do przodu. Zniknął mi ten czołg, klasycznie. Klasyczny spektator Gocha pojawił się tutaj. Oj, oj, oj. I tutaj nie ma bazuk. I tutaj nie ma bazuk, nie ma strzelb przeciwpancernych. Gracze mogą to kupywać, ale nie kupują. Więc to jest najdziwniejsze tutaj. Tu mamy też, moi drodzy, 38. Fajna maszynka. Tutaj mamy, moi drodzy, kolejnego lekkiego, ale on BTK chyba nie zniszczy, bo on tylko ma karabin maszynowy. No to ja nie... No to będzie egzekucja. Tak naprawdę. To będzie naprawdę mocna egzekucja. Ten BT-7 będzie tu jeździł bez strachu, bo nie ma kto go zaatakować. No jest tu ten Panzer D, ale on tutaj chyba nie widzi tego BTK. Nie mam pojęcia. Tutaj na środek jadą maszyny, które nie mogą mu chyba za grosz zaszkodzić. To też jest zadziwiające. Tu jedzie Open Blitz. To jest flak taki? Ala flak działko? Nie wiem. Chyba, może. Widzisz, i tu kolejny panzer zostaje unicestwiony. Totalnie, nie? Wie.
Tak to wygląda. Zobaczymy, co z tego będzie. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy. No, mam nadzieję, że powiem tak, mam nadzieję, że to nie będzie jednostronne spotkanie, bo ja bym sobie tutaj szczerze zobaczył pojedynek Wehrmachtu i Sowietów na piechotę i tak dalej, ale to zostaje wszystko wyeliminowane. Tutaj się pojawia to działko. Czy ten BT-7 został zniszczony? Ty, stary, ten BT-7 nie jest zniszczony. Do niego może wsiąść Niemiec i nim sterować. To jest najzabawniejsze. On może przejąć ten czołg, nie? Tak naprawdę. Przepraszam, do niego mogą wsiąść Sowieci. Okej, i wsiedli do niego Sowieci z powrotem, ale no to już ten flaczek to tego BT-7 zniszczy raczej. Oho, o pewnie, że tak. To będzie mógł przejąć Wehrmacht, jak będzie kontrolował punkty. Moi drodzy, BT-7A, czyli czołg bardziej artyleryjski jako wsparcie. I moi drodzy, mamy T-26, który się tutaj pojawia. I mamy też specjalny oddział wojsk sowieckich, który tam gna na punkt. To zostało zdobyte. Wehrmacht słabo. Kontrola na mapie jest po stronie Sowietów obecnie. Nie wiem, jak oni sobie z tym poradzą, ale strzelanina jest, nie? Z tego, co widzę. ZSRR na początku miał lepsze maszyny, więc czeka Niemców masakra. Maszyny to nie wszystko w tej grze. Liczą się strzelby przeciwpancerne, stary, liczy się pozycja, głównie w tej grze liczy się piechota, która zajmuje te pozycje. Czołgi są tylko przystawką i tylko dodatkiem. Moździerze się liczą, dobrze położony karabin maszynowy na dobrym polu. To jest właśnie coś, nie? Teraz Niemcy robią kontrofensywkę. Tutaj przyjechał, moi drodzy, ta 38 i ona będzie chyba z T26 starała się powalczyć. Mamy tą 38. Zobacz. Oj, T26 na niego jedzie. Uj, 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 uj. I problem jest taki, że oba czołgi mają szansę się zabić, nie? Tylko zobaczymy, który będzie lepszy. Okej, ten za czym załaduje, to trochę minie. Okej, nie trafił, a T20... Co zrobi 38? Oj, też nie trafił. Po murze poszło. Chociaż tutaj już bardziej jest trochę damage'u porobione, bo to może strzelać. Ta ciężarówka może grzmocić do tego czołgu. Ej, ta 38 całkowicie dużo odbija, nie? On może od flanki teraz do niego grzmocić. I ten T26 został wysłany do domu. Okej. Tutaj mamy kolejny T26. On bardziej broni swojej flanki. Ten T26 jedzie raczej pomóc. Z tego co widzę. O Boże, tutaj Sowietów to wyrżnie. No T26 jedzie pomóc na ten 38. Na tą 38. Tylko ten panzer tutaj zostanie zmiażdżony przez te T26. 100%. Z tego co widzę. Tutaj ta maszyna jest nienaprawiona. Tu mamy działko już. Okej, więc jak ten T26 wyjedzie, to zginie raczej. Z tego co widzę. Dopiero mamy piechotę na środku.
38 sobie stoi, on nie dostrzega tego T26, on go chyba z flanki weźmie, nie? Tego typa. Okej. T26 posuwa się teraz powoli do przodu. Moździerz już zaczyna grzmocić w tych budynkach. Coraz mocniej. Okej, T26 wyjeżdża i to jeżeli ten T26 wyjedzie, to powinien na to być jego śmierć. Tak naprawdę. Mamy tutaj na pole bitwy wezwaną, moi drodzy, BT-7 kolejną i kolejna BT-7. Okej, czyli dużo tych BT-7 się pojawia na polu bitwy. W sensie, powiem tak, te BT-7 to nawet nie są jakieś ciężkie czołgi, bo je można strzelbą przeciwpancerną dosłownie unicestwić bezproblemowo. Tylko że obecnie widzę, że problem Wehrmachtu polega na tym, że Wehrmacht nie ma na polu dużo piechoty. Sowieci mają dwa razy więcej piechoty od Wehrmachtu, dwa razy bardziej są zabezpieczeni i nabili już prawie 600 punktów. To jest, wiecie, zadziwiające, nie? Tutaj BT-7 się strzela. Ono strzela do czegoś, ja nawet nie wiem do czego. Ten samochód nie został naprawiony. Ten T-26 jest tu bardzo blisko, ale tutaj mamy szarżę Wehrmachtu już do tych budynków. I Wehrmacht to T-26 może podejść z granatami je wysadzić. Tu, a, bo to T-26 przychodzi na prawej i właśnie poszło, panowie, zobacz. Jeden, drugi i po T-26. Widzicie? Tutaj nie polega to na tym, że masz czołgi, dominujesz. Gówno robisz z czołgiem. Mając punkty... No Wehrmacht ma 600 punktów, nie Sowieci, sorry. Mając punkty, stary, mając piechotę, dominujesz. Jeden granat jest po czołgu. Tutaj, moi drodzy, pojawia się BT-7. Tutaj ten... Oj, panowie, oni idą po ostatni punkt teraz Sowieci. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Tu są jakieś maszyny przygotowane. To jest 221, które nie może z tym walczyć. Tu z karabinami maszynowymi to nie. Tutaj rozpoczyna się szarża Sowietów. No, Wehrmacht tutaj niestety daje ciała. To jest dosłownie bardzo jednoznaczny pojedynek. Tutaj jest totalna, że tak powiem, sowiecka dominacja. Jest wejście na ostatni punkt. Z tego, co widzę. Oj, będzie tragedia. Ten mecz się szybko skończy. Ten mecz się szybko skończy. To będzie kompletna dominacja Związku Radzieckiego. Tylko piechota musi dojść do czołgu, a to już trudniejsze. No jeżeli gracze nie zabezpieczają swoich czołgów, to mają problem. Tutaj pojawia się, moi drodzy, Panzer 4D. I ten panzer jest akurat idealny, bo on jest dobrze opancerzony, może walczyć ze wszystkim praktycznie. I nie wiem, czy Sowieci, zobaczmy sobie na POW Sowietów. Sowieci za bardzo nie mają maszyn, którymi tego panzera mogą, że tak powiem, przeatakować. No nie mają, dosłownie nie mają. Więc ten Panzer 4D powinien dominować rozgrywkę dosłownie. Tutaj się pojawiło T35. No i T35 czy może walczyć z Panzerem D? No niby może, ale Panzer D jest o wiele lepszy od tego kolosa, nie? <clears throat> W razie czego. Tutaj mamy ciągnięte kolejne pojazdy. Tu jest Panzerjager, ok. Tutaj są beteki. No, Sowieci, jak patrzę na perspektywę sowiecką, to Sowieci na przykład środka nie mają. Tylko że u Sowietów bardzo dobrze poszły flanki, a Niemcom niekoniecznie poszły dobrze flanki i Niemcy sobie niezbyt radzą. No tutaj Sowieci już masakrują piechotę niemiecką na otwartym polu. To było oczywiście do przewidzenia, ale teraz ten Panzer D może wszystko zmienić, tylko że powiem wam tak, ten Panzer D też nie będzie Bóg wie czym i Bóg wie kim, bo nie ma przy sobie piechoty i on jest ślepy dosłownie. Tutaj pierwszy strzał od Panzera D, bo on nie ma piechoty. Tutaj jadą pojazdy opancerzone na wsparcie, ale dalej nie ma piechoty i to oznacza, że te czołgi są ślepe. Tak naprawdę. Mamy tutaj, o moi drodzy, to już jest fajna maszyna. To jest Panzer 3E. On jest gorszy od M-ki. M-ka ma lepszą armatę i lepiej jest opancerzona, ale ten czołg też wystarczy. Wiecie, o co chodzi Wehrmachtowi na polu bitwy. Na te BT-7 na pewno. No, z T-35 Panzerem 3 bym się nie mierzył frontalnie, ale mam wrażenie... O mój Boże, cóż to jest? Amunicja, wszystko podebrane, jest ostrzał. To jest, ten Panzerjager się wycofuje. To zostało skoszone. Panowie, może teraz będzie comeback? Nie mam pojęcia, może to Wehrmacht przejmie inicjatywę na tym froncie. Powiem wam szczerze, że nie wiem. Kto, kogo, co i jak, nie? Tak naprawdę. Ale mamy tutaj Molocha T-35 na polu bitwy. No i na niego tylko Panzer 3, 3, ten Panzer 4D. Ewentualnie, moi drodzy, ewentualnie to E, ale tylko i wyłącznie od flanki. Frontalnie wątpię, że go na dystans przebije, chyba że mu uszkodzi wieżę, nie? Tym bardziej, że to T-35 ono ma dwie armatki, nie? Jedną taką bardziej artyleryjski pocisk strzela, a druga, wiesz, a druga już penetracyjna. My obserwujemy teraz POW Sowietów i Sowieci powoli starają się podchodzić pod środek. Tutaj ten Panzer 4D, moi drodzy, no szaleje, nie? Szaleje ten Panzer 4D. Tylko zobacz, jak on jest wystawiony, a tu już jest piechota sowiecka. Jedna bazuka jest po tym panzerze. Tak naprawdę. Tutaj mamy też, moi drodzy, T-28, co było, że tak powiem tak, ten T-28 jak się wstrzeli i uszkodzi wieżę Panzerowi D, ma szansę. Ale ogólnie ten Panzer D też strzela tak lobem i no też może ich praktycznie wykosić. No właśnie o tym mówię, nie? No właśnie o tym mówię, ten Panzer D będzie nie do zrobienia, chyba że armatą, jakimś ZIS-em czy coś takiego. Tu jedzie T-28 kolejne, tutaj jest kontrola sowiecka kompletnie nad tym punktem. T-28, T-35, przepraszam, stara się zająć środek. Powoli. Są moździerze, tu jest wszystko. Niszczony jest budynek za budynkiem. Tylko właśnie zobaczcie. Sowietom brakuje jednego. Piechoty. Sowieci nie mają kompletnie piechoty na mapie. Obserwuję graczy sowieckich i praktycznie każdy gracz w tym momencie może zamówić oddział piechoty. Dosłownie. I tego nie robi. I to jest zadziwiające, bo piechota naprawdę, proszę Państwa, tutaj wygrywa mecze. Niemcy mają dużo piechoty.
I sobie kryją punkty jak chcą. Tutaj jest zakup, moi drodzy, kolejnego T28. Tutaj dopiero jest piechota. No dobrze, że Sowieci zaczęli tą piechotę kupować, bo ona się przydaje, nie? Ona jest naprawdę mocna, stary. Naprawdę widzisz więcej na mapie, wszystko. A tak to zobaczcie, patrzymy na POW Sowietów, oni są praktycznie ślepi, nie? Oni mają pół mapy czarnej, oni nic nie widzą. Powinno być podejście, tu powinno być, wiesz, skracanie dystansu do tych czołgów i tutaj T28 zostawiony, którego przejmie Wehrmacht i będzie mogło z niego korzystać. To wiesz, to też to tak inaczej wygląda. Tutaj ten Panzer 4D, który się wycofał i strzela z dystansu. Tutaj ledwo bronią tego punktu. A zerknijmy, czy Sowieci mogą sprowadzić ZIS-a. Nie no, 76 z 33 to powinna dosłownie niszczyć kompletnie stary... Niszczyć kompletnie powinna te czołgi, nie? Tak całkowicie szczerze. Tak. Powinna totalnie zacząć je niszczyć. Tutaj jest podejście. No, powiem tak, Sowietom się punkty kończą. W sensie, przepraszam, Niemcom się kończą punkty. Niemcy albo coś zajmą, albo przegrają. Z tego, co widzę. Tak, Niemcy albo coś zdobędą, albo przegrają punkty. Bo ja zawsze myślałem, że to Sowieci przegrywają, a to Niemcy przegrywają, nie? Jeżeli chodzi o punktację, tu mamy T28, które jedzie. Nie wiem, dlaczego te T28 usilnie się stara bić z tym panzerem D, który ich wszystkich wybija. No ale taki jest plan widocznie. Tutaj mamy sowiecką znowu ofensywę, żeby powstrzymać niemiecką ofensywę. Ale ten Panzer 4D i Panzer 3 już tutaj przyjechał, nie? No właśnie, bo widzisz, oni wysyłają, że tak powiem, pojazdy pod pewną śmierć. Bo ten 4D i 3E on raczej pokosi, nie? Takie jest moje wrażenie. Okej, ten nawet oberwał, ale nie za bardzo. Tutaj mamy szarżę, moi drodzy, Panzera 3 H, oczywiście. Proszę bardzo. I ten Panzer H, tą T powinien to uniknąć. Oczywiście, że tak. To nawet nie było o czym gadać. Uuu, Sowieci wchodzą na środkowy punkt. Obudzili się, że tak powiem. I zaczynają się go zdominować, bo Sowieci chcą już domknąć mecz, mi się wydaje. Tak. Wehrmachtowi zostało 66 punktów, chłopaki. Więc no jest zabawnie, nie? Wehrmacht ma 66 punktów, chłopie. T35, T28, steamrollują przez środek. To będzie zwycięstwo Związku Radzieckiego. Definitywne. Panzer 3 i Panzer 4 Aufs D. Tutaj tą flankę skosiły. Jeżeli Sowieci utrzymają te punkty, to będzie raczej GG. Mamy tutaj szarżujące T28, już zirytowane chyba na to działko, ten karabin czy cokolwiek. Wjechało na pełnej furii. Uuu, ale był blisko.
A ja się dziwię, czemu Sowieci nie kupują BT-7. BT-7 mają o wiele lepsze armaty. Od tych T-28, T-35. Ja bym na BT-7 jeździł. Wolałbym mieć 3 BT-7 niż jeden taki czołg. Bo BT-7 po prostu podjeżdża i strzela z dwóch stron i cześć. Okej, Wehrmacht ściąga posiłki. Moi drodzy, mamy sztuga pierwszego. Z krótką armatą, właśnie jedzie na punkt. Ja wam powiem szczerze, że ja myślałem, że to będzie dominacja Wehrmachtu w tej grze. A tu się okazuje, że Sowieci wygrywają. 42 punkty zostały Wehrmachtowi, z tego co widzę. I tutaj widzę, moi drodzy, że raczej będzie lipka, nie? Tak naprawdę. Zaraz Wehrmacht przegrywa. Wehrmacht próbuje tutaj ofensywę przeprowadzić, ale tutaj nie ma zbytnio jak. Panzer 4D, tutaj, moi drodzy, przyjeżdżał BT-7. Widzisz? I ten Panzer D nareszcie przysiadł. Widzisz, mówiłem, że BT-7 sobie lepiej poradzi z nim. BT-7 sobie lepiej radzą z tymi panzerami. Widzisz? 37 punktów dla Wehrmachtu. 37 punktów dla Wehrmachtu, moi drodzy. Boże, tutaj panzer ten H tu przyjechał. O, bo on w bok strzela. Ajajaj. I teraz Wehrmachtowi, widzicie? Zobacz, Sowieci kupili piechotę i są nie do przepchania. Wehrmachtowi brakuje teraz piechoty do zajęcia punktów. Mają przesrane. 17 punktów do końca, panowie. Jeżeli Wehrmacht czegoś nie zrobi, nie zajmie jakiegoś punktu, to przegrywa mecz w tym momencie. O mój Boże. Ale to jebło. Panowie. Kompletne unicestwienie, nie? Całkowite unicestwienie. Kolejna ciężka maszyna jedzie. No, środek wygląda gotowy do zajęcia. Tylko widzisz, jaki jest problem? Wehrmacht nie ma piechoty. Wehrmacht nie ma piechoty do odbicia punktów. Zostało im 14 punktów. Wehrmacht nie kupuje piechoty, nie ma jej na mapie i dlatego Sowieci ich widzą z pół metra i strzelają z połowy mapy. <clears throat> O Boże, tutaj jeden granat naprawdę położył całą drużynę praktycznie. Tutaj sztuk podjeżdża, nie do końca wiem, co on robi. Okej, ale ten sztuk nie ma karabinów maszynowych. To ma duży problem. Okej, leci wsparcie bardzo mocno na środek. 3 punkty zostały Wehrmachtowi. 4, 3 i tak lata. 4, 3, 4, 3. Kto kogo zajmie? Czy dobiegnie piechota Wehrmachtu i skapuje środek i przez to będą mieli szansę? Nie mam zielonego pojęcia. 3 punkty zostały Wehrmachtowi. Sowietom rosną cały czas do góry, nie?
O mój Boże, ile granatów poszło pod tego. Okej, ale oni go nie zniszczą. 3 punkty, panowie. Dobrze, dobiegła ekipa Wehrmachtu. I zobaczmy, co teraz. Czy oni wejdą na ten punkt? Weszli na ten punkt, okej. Jeden punkt został Wehrmachtowi, koniec. GG. Moi drodzy, jak zero mieli punktów i na jeden im aktualnie przeskoczyło. Panowie, Związek Radziecki kompletnie zdominował Wehrmacht w roku 39-41. Sowiecki Sojuz okazał się najlepszy, najsilniejszy i najmocniejszy.